Ewakuować.
Vielleicht nochmal von vorn.
Panie burmistrzu, chciał pan wysłać telegram. Co chciał pan tym osiągnąć?
Du har prøvd å telegrafere, og dem lurer på hva du ville oppnå med det.
Pyta o telegram.
Ja, men det har jeg allerede fortalt dere.
Mówiłem, chcę ostrzec Brytyjczyków.
Jeg ville advare britene.
Jeg wollte die Engländer warnen.
Chciał ostrzec Brytyjczyków przed czym?
Warnen!
Wovor?
Om hva da?
Byen er full av
Miasto jest pełne cywili.
Dass die Stadt voller Zivilisten ist.
Ja.
Mit welchem Engländer hat er Kontakt?
Z którym Anglikiem rozmawiał?
Han spør hva slags englender har du vært i kontakt med?
Z kim się pan kontaktował? Nie udało mi się.
Jeg kom ikke så langt. Ja, hvis du nekter oss å evakuere, er vi nødt til å bruke gangtunnelen som tilfluktsrom.
Z nikim. Jeśli nie zezwolicie na ewakuację, to użyjemy tunelu dla pieszych jako schronienia.
Wir haben einen langen Tunnelgang, den der Bürgermeister alltid benutzen will.
Chcę wykorzystać tunel jako schron przed nalotem.
Die Engländer werden nicht kommen.
Anglicy nie nadchodzą.
Jaha, og hvorfor trenger vi da deres beskyttelse?
To przed czym chcą nas chronić?
Warum wollen Sie uns dann beschützen?
Dlaczego chcecie nas chronić?
Die Engländer werden nicht kommen, weil wir hier sind.
Nie przylecą, bo my tu jesteśmy.
Engländerne kommer ikke så lenge tyskerne er her.
Im Interesse ihrer Leute.
Powinniśmy współpracować dla dobra ludzi.
Wir sollten zusammenarbeiten.
Zusammenarbeide!
Współpracować?
Unsere Neutralität ist gekränkt!
Naruszono naszą neutralność.
Ich bin noch nicht fertig mit Ihnen.
Jeszcze nie skończyłem.
Nei, du kan si at jeg har et annet ærend.
Mam inne obowiązki.
Brauchen den Bürgermeister, damit die Stadt funktioniert.
Potrzebujemy go do zarządzania miastem. Mogę spróbować raz jeszcze?